Wokół stadionu tłumy, na trybunach również coraz więcej ludzi. W meczu Barcelona-Atletico Madryt nikt nie chce przegapić. Zapraszamy serdecznie na to spotkanie. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Drużyna Barcelony zmierzy się z Atletico Madryt.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen, w obronie Araujo wystąpi razem z Andreasem Christensenem. João Felix oraz Rafinha zagrają na skrzydłach. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Realizator przedstawia nam teraz wyjściowy skład Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W obronie Stefan Savic wystąpi obok Mario Hermoso, Saul Niguez oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. Z kolei w ataku zobaczymy Alvaro Moratę współpracującego z Antoine'em Griezmannem. I mamy strzał! Świetnie teraz to zablokował. Słabe to dośrodkowanie, piłkę zatrzymał już pierwszy obrońca. Zdecydowane wejście bez faulu. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. I João Cancelo przy piłce. I mamy próbę z dystansu. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Musi teraz grać pod presją. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Ilkay Gündogan. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Za moment grę z wolnego rozpoczną Colchoneros. Riquelme. Savic. Dobra ta interwencja. Teraz strzał. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. I Koke. Morata. Koke. Axel Witsel. Był faul, ale sędzia nie gwizdże. Atletico nadal przy piłce. Ilkay Gündogan. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Jest uderzenie, ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Marcos Llorente. Twarde wejście, ale skuteczne. Piłka do Gündogana. Teraz Lewandowski. Uwaga, to jest setka! Piłka odbiła się teraz, a to oznacza rzut rożny. Wrzuca piłkę przed bramkę. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Marcos Llorente. Mario Hermoso teraz.
Marcos Llorente. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. De Jong ma teraz piłkę. Blokuje, ale to nie koniec. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Chwilowo alarm można odwołać. Stefan Savic. Mario Hermoso teraz. No i Molina. I Koke. Marcos Llorente. No i po ataku, dobra interwencja. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Obiecująca wrzutka. Tak to powinno się robić w obronie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Okazja, jak marzenie! Ależ to była sytuacja strzelecka! Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Frenkie. João Felix. Ilkay Gündogan. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Riquelme. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. João Felix. De Jong dostaje piłkę. Alex Balde. Piłka do Gündogana. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Centra w pole karne. Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole przewagi to byłoby już coś, a tak wciąż muszą się martwić o końcowy wynik spotkania.
I od razu go cisną. Pierwsza połowa zmierza do końca, a miejscowi fani nie mogą narzekać. Ich drużyna robi jak na razie swoje. Wygrywa.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje. Patrz, Tomku, to musi być gol.
Pewna interwencja w obronie. João Felix. No i Molina. Bez problemu tu się urywa. Wrzuca piłkę w pole karne. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Gracze Atletico Madryt mieli o czym myśleć w przerwie, ale druga połowa to może być całkiem inny mecz. Szansa Lewandowskiego. I co? Spalony! Jaka szkoda, to była naprawdę dogodna okazja. Koke. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Un refuerzo del banquillo del Atlético de Madrid. Sale del terreno de juego.
I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Wyblok, ależ to zrobił. Alvaro Morata. Marcos Llorente. Za moment grę z wolnego rozpoczną Colchoneros. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Saul Niguez. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Alvaro Morata. Saul. Saul Niguez przyjmuje piłkę. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. I piłka dociera do Koke. Rodrigo de Paul. Bardzo dobra interwencja. Nie kombinuje, wrzuca. Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Bramkarz wypiąstkował piłkę. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Lewandowski będzie groźnie. Cóż, chorągiewka w górze. Spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagrywa na pozycję spaloną.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Za moment grę z wolnego rozpoczną Colchoneros. Stefan Savic. No i po ataku, dobra interwencja. João Felix. Barcelona wznowi z rzutu wolnego.
Con el 17, Rodrigo.
Nowy zawodnik Barcelony gotowy do gry. Z piłką Pedri. To musi być bramka! I Rafinha. Odważnie i skutecznie. Brawo! Koke. Saul Niguez.
Marcos Llorente. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I gol dla Atletico Madryt! Udało im się! A to jeszcze nie koniec meczu.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita rola.
Gol del Atlético de Madrid.
Mamy remis. 1-1.
Con el 5 de Paul.
Rafinha. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ależ teraz podanie w uliczkę. Koke ma teraz piłkę. Mają okazję na prowadzenie. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. I mamy stratę Barcelony. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Griezmann na połowie rywala wciąż prowadzi piłkę. Przy piłce Llorente. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. João Cancelo. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Uwaga! Może strzelać! Nie myli się teraz. Pakuje piłkę do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Saul. Witsel. 10 minut do końca tego meczu. Mario Hermoso. Może teraz. To już jedna z ostatnich szans na wyrównanie. Saul Niguez. Mario Hermoso teraz. Griezmann! Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Ilkay Gündogan. Rafinha. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. I co? I słupek!
Nie ma gola, wciąż tylko jednobramkowe prowadzenie. Kibice aż jęknęli, gdy piłka rąbnęła w aluminium. Mieli nadzieję, że drużyna odskoczy od rywala na dwa gole, tymczasem wciąż wszystko jest możliwe. Czeka nas mnóstwo nerwów w końcówce.
Może mówić o pechu. Mało brakowało, udało się tylko obić bramkę. Teraz to drużyna przeciwna kontroluje grę. A teraz Barcelona. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Podanie do Rafinhi. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Morata. A więc już wiadomo, jeszcze 2 minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Mario Hermoso. Ataku, teraz Atletico. Niewiele do końca, ale wciąż mogą pokusić się o remis. Saul Niguez. Savic. Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym 3 punkty.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są 3 punkty.
No i myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.